Wiadomo, że nastolatek nie potrafi tego nazwać tak, jak my na to patrzymy z perspektywy terapeutycznej, tylko że pojawia się ta pustka, którą on w jakiś sposób stara się wypełnić.
Mhm.
Bardzo często w klasach jest tak, że jest zupełnie inny samorząd, który decyduje o takim życiu towarzyskim.
Mhm.
Mógł zrobić o wiele gorsze rzeczy, żeby odreagować. A on wybrał coś, co jego zdaniem jest najmniej destrukcyjne.
Włącz się w rozmowy o wychowaniu i edukacji. Czekają interesujący goście i ważne tematy. Zapraszam do studia EduAkcji. Piotr Sobolewski. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci. W studiu EduAkcji Robert Rejniak, terapeuta uzależnień z ponad dwudziestopięcioletnim doświadczeniem. Robert, porozmawiamy teraz o tym, dlaczego dzieci młodsze i starsze w ogóle sięgają po alkohol czy inne substancje psychoaktywne, narkotyki, leki. Skąd to się w ogóle bierze?
Pomysły na używanie to biorą się z różnych powodów, tak?
Tak. Mhm.
Czyli takimi motywami, na które młodzi ludzie zwracają uwagę dorosłym, że dlaczego w ogóle sięgają czy próbują jakiejś substancji, no to jest przede wszystkim ciekawość. Ciekawość nowych doznań, e, ciekawość tego, jak to jest pod wpływem, jak zostanie się odebrany w grupie rówieśniczej, jak zareaguje moje ciało, e, co zobaczę, jak się poczuję.
Mhm.
Ta ciekawość jest takim, takim trochę parasolem ochronnym na tak naprawdę głębsze powody, dlaczego młodzi ludzie to biorą. Bo jeżeli się później zastanawiamy i taką trochę przykrywką, bo no, dlaczego wziąłeś?
Taką przykrywką trochę.
No, byłem ciekawy, jak to jest. I to jest jakby taka sztandarowa odpowiedź, taka, która przyświeca wszystkim rozmowom wstępnym, powiedzmy.
Mhm. Mhm.
No to jest tak, że w terapii nie pytamy się bezpośrednio, dlaczego tak się działo, bo z reguły właśnie kończy się na takim etapie i bardziej rozmawiamy o tym, co się jednak kryje pod tą ciekawością. I gdyby sięgnąć dalej do tego, do, do kolejnego poziomu, co za tym się kryje, no to bardzo często młodzi ludzie mówią, że na przykład z nudów, że nie mają co ze sobą zrobić, że to jest taki trochę wypełniacz czasu, mimo że często są to młodzi ludzie, którzy mieli mnóstwo aktywności i nagle oni mówią o nudzie.
Mhm. Mhm.
Jest to też tak, że to jest kwestia zaimponowania swoim rówieśnikom, żeby czuć się akceptowanym w towarzystwie, też żeby lepiej się poczuć, czyli dla odwagi, czyli w takich sytuacjach towarzyskich, gdzie jest więcej rówieśników, to chcą po prostu mieć większe poczucie takiej elokwencji, śmiałości, swobody, żeby też łatwiej się tańczyło, żeby się powygłupiać, bo często są to osoby, które no, no właśnie są trochę zamknięte w sobie, mają takie deficyty umiejętności interpersonalnych, no i dlatego sięgają.
Swobody.
A takim naprawdę powodem, który jednak dotyczy większości nastolatków, to jest kwestia radzenia sobie z różnymi problemami. Oni mówią o tym, żeby zapomnieć o problemach, żeby się odstresować, żeby odreagować różne sytuacje, które się dzieją, czyli to jest taka trochę potrzeba odwentylowania się emocjonalnego, czyli są to różne problemy w domu, w relacjach z rodzicami, czy nawet z rodzeństwem, jakieś takie sytuacje dotyczące nieradzenia sobie z różnymi wyzwaniami, z różnymi zadaniami i presją na przykład z zewnątrz, czyli różne problemy szkolne, czyli taka presja dotycząca nauki, wymagań, też są konflikty i z rówieśnikami, często z nauczycielami.
Mhm.
Jeżeli na tych kilku obszarach się tych rzeczy zbiera, no to niewątpliwie wpływa to na samoocenę, tak, ona się obniża i ten młody człowiek ma poczucie wtedy większej pewności siebie, jakoś tak bardziej atrakcyjnie na siebie spogląda.
Jak zażyje.
Jak zażyje, jak wypije, to ma poczucie, że, że, te, że te problemy trochę odchodzą w dal, trochę są w tle i on może wtedy być kimś innym niż naprawdę jest.
Mhm. Mówiłeś o takich trzech grupach, w których mogą być potencjalne mm, wyzwania, którym nastolatek może nie podołać. Dom, rówieśnicy i szkoła.
Tak.
Najbliższe otoczenie. Skupmy się na chwilę na domu. Co się musi dziać w domu takiego, co nie zawsze nam się wydaje oczywiste na pierwszy rzut oka, co może jednak doprowadzać do takiej sytuacji, w której nastolatek dzisiaj sięgnie raz, drugi, ale potem staje się to standardem i on wchodzi już też w pełne uzależnienie.
Mhm. Mhm. Je, jeżeli mówimy o domu, to też to są różne tam kategorie i obszary, które można to uogólnić, ale też wnikając, no to mogą być jakieś rzeczy związane z w ogóle z poczuciem bezpieczeństwa w domu.
Mhm. Mhm.
Mimo że ten nastolatek ma swój pokój, swoje miejsce, swoją enklawę, gdzie może się tam zamykać, no to właśnie się tam zamyka, izoluje, żeby jakoś być sam ze sobą. Nie zawsze sobie zdaje sprawę z tego, że odczuwa samotność w toku różnych sytuacji, bo na przykład mało się rozmawia.
Bo jeżeli są to rozmowy, to są dotyczące tylko a jak było w szkole, coś się stało, tak, jaka ocena i, i myślę, że często są to niezamierzone sytuacje, że rodzice są też zabiegani, zapracowani, albo na przykład nie ma któregoś z rodziców, bo na przykład jest w delegacjach, na wyjazdach, pracuje za granicą.
Jaka ocena? Mhm. To niekoniecznie musi być rozwód.
To niekoniecznie musi być rozwód, ale to jest wtedy taka, tworzy się pewna pustka, którą dziecko nie nazywa po imieniu, że czegoś mu brakuje, ale ma takie poczucie takiej goryczy, że, że coś tu nie gra, czegoś w tym systemie rodzinnym brakuje.
Mhm.
No wiadomo, że nastolatek nie potrafi tego nazwać tak, jak my na to patrzymy z perspektywy terapeutycznej, tylko że pojawia się ta pustka, którą on w jakiś sposób stara się wypełnić.
Mhm.
I oczywiście rodzice, którzy pracują, zarabiają pieniądze, no stać ich na to, żeby dawać możliwości jakichś dodatkowych zajęć, takich rozwojowych, na, naprawdę bardzo fajnych, bo i z, z, takie w kontekście artystycznym, że mogą gdzieś chodzić na kursy gry na jakimś instrumencie, sportowe, tak?
Mhm. Sportowym.
Czyli e, od dzieciństwa wielu z tych młodych ludzi uprawia sport, no ale później zaczyna do nich docierać, że to nie, nie o to chodzi, że czegoś im brakuje, że być może woleliby pograć w piłkę z tatą czy z mamą, jakoś tak wspólnie, niż żeby być zawożonym na treningi i odbieranym z tych treningów.
Mhm. Tak.
Tak, że to jest, to nie jest nic złego oczywiście, tylko żeby też znaleźć jakiś kompromis, że, że też jestem żywo zainteresowany tym, co ty robisz, właśnie jak się rozwijasz w danej dziedzinie, może też czasem, e, czasem rozmawiać, renegocjować takie, że może, e, że może to nie jest ten rodzaj sportu, w którym się e, dobrze czujesz i w którym masz postępy, nie? Żeby też szukać różnych możliwości, gdzie to dziecko będzie chciało. Pamiętam taki film, kiedy, zapomniałem tytułu, ale kiedy ojciec bardzo chciał, żeby jego syn był bokserem, a on chciał być tancerzem i to mu się wydawało takie niemęskie.
Mhm. Tak, też oglądałem ten film.
Tak, tak.
Dobry był.
I to jest trochę pokazuje takie mijanie się z oczekiwaniami, że rodzice czasem marzą, żeby ich dziecko było inżynierem, żeby było lekarzem, żeby było prawnikiem, tak?
Mhm.
A on po prostu może i tego nie czuć, nie chcieć i zwyczajnie temu może też nie podołać. I bardzo często E, tak, takie, tak, ambitne cele od najmłodszych lat i oczywiście są takie, że e, mamy do czynienia z dziećmi sukcesu, tak?
Mhm. Takie ambitne cele się stawia dzieciom. Mhm.
E, ale w przypadku, myślę, e, różnych takich mistrzowskich poziomów, na przykład gry na jakimś instrumencie czy uprawiania sportu, to bardzo często to było trochę poświęcenie takiego normalnego dzieciństwa, bo to były od najmłodszych lat godziny ćwiczeń, godziny treningów.
Mhm.
Myślę tu o, o tańcu, balecie, tak, o, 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 o muzyce klasycznej być może, że to naprawdę, żeby być w tym niezłym, mając talent, to to wymaga dużo wyrzeczeń. I może tak, tak, i, ale może nie zrozumieć, ale są dzieci, które idą tą stronę, jest okej, ale są takie, które, które po prostu chcą się z tego wymiksować zwyczajnie, że jakby nie czują tego, chcieliby po prostu, tak, po, pobiegać po kałużach, po błocie, e, powygłupiać się, po, pobrudzić, e, spędzić czas z rodzicami, po, pokulać się z nimi w trawie, pobiegać po łące, takie, takie zwykłe rzeczy, tak, które może nawet niektóre dzieci nie mają świadomości, że tak może być.
Których dziecko może nie zrozumieć. Mhm. Pójść na spacer.
I, i, i wielu moich znajomych, przyjaciół jakby mówi, że to, co się patrzy, jeżeli mówimy o dzieciach, to szczęśliwe dzieci, to brudne dzieci, to dzieci umorusane, tak, jakąś czekoladą i tak dalej, że to nie wszystko musi być o e, żeby...
Mhm. Czyli z jednej strony mowa tutaj o tym poczuciu bezpieczeństwa, czyli tak naprawdę o trosce.
Tak, o trosce, o trosce o szczęście dziecka.
Mhm. O jego swobodnym rozwoju.
Tak, i wtedy on się czuje kochany, że ma możliwość doświadczania, że to dzieciństwo i te rzeczy, które dzieją się w mózgu dziecka od samego początku, że on jest tak chłonny różnych rzeczy, że te skoki intelektualne czy takie poznawcze, które dziecko ma w dzieciństwie, to są nieosiągalne dla osób dorosłych i, i wydaje mi się, że nie powinno się ich zamykać, tak, czy ograniczać.
Mhm. A jeśli się to robi, czyli ogranicza, zamyka, wyznacza im się bardzo trudne do osiągnięcia cele, nie jest się w ich towarzystwie, tylko się gdzieś tam wspólnie mieszka, <clears throat> to co wtedy się dzieje?
No, powod- no,
To to...
no powoduje to olbrzymią frustrację wewnętrzną w dziecku, a jeszcze jak do tego dochodzą e, takie bariery komunikacyjne, które też nie wynikają często ze złej woli rodziców, tylko też z takiego nasiąknięcia, że my kiedyś też byliśmy bardzo surowo oceniani, krytykowani, tak, były pewne wytyczone, że zawsze było to mówienie, że no właśnie, jeżeli, jeżeli nie, jeżeli jest trójka, to na, dlaczego nie czwórka?
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak się dziecko postarało na czwórkę, to czemu nie piątka?
Tak.
Nigdy dosyć.
Mhm.
Tak, że, żeby jednak zwrócić uwagę na wysiłek, który dziecko wkłada w to, żeby, żeby osiągnąć lepsze wyniki.
Wkłada.
Bardzo często dzieci robią to, żeby zadowolić rodziców, mimo że rodzice mówią, że robisz to dla siebie.
I to jest taki paradoks trochę tej sytuacji, na który warto zwrócić uwagę, żeby od czasu do czasu renegocjować oczekiwania, tak?
Paradoks. Mhm.
Czy jakby to, na co się umówiliśmy z dzieckiem, żeby można było porozmawiać, czy to jest to, co ci pasuje. Jeżeli dziecko mówi tak, ja mogę iść w tą stronę, to żeby też porozmawiać o tym, co będzie czymś, co będzie dawało energię, ładowało akumulatory tego dziecka, te bateryjki, żeby on mógł działać, bo musi mieć taką przestrzeń, taką tylko na to, co ono by chciało.
Mhm.
A nie, że, bo często jest rodzice, że jak dziecko ma zapełniony czas, to nie będą mu groziły, żadne głupoty mu nie przyjdą do głowy.
Mhm.
A to jest tak, że być może to wszystko, właśnie ta frustracja, że ja, ja już pękam w szwach, że ja już nie mam gdzie i nagle puszcza i to wszystko się sypie jak domino, że dziecko nie chce uprawiać tego sportu, mówi, że ma to gdzieś, już nie mówię tu o słowach, które wypowiadają wtedy młodzi ludzie, mają trzynaście czternaście lat.
Napięcie. Tak. Mhm.
Rodzice są zrozpaczeni, że nagle nie poznają swojego dziecka, bo on osiągał takie wyniki i tak dalej. I to jest dość częste zjawisko. Nie? I fajnie, jak są rodzice, którzy akceptują to, że tak jest i dziecko będzie szukało czegoś nowego, czegoś innego w swoim życiu. I może być to równie dla niego atrakcyjne i równie może napełniać dumą rodziców.
Tak.
Pod warunkiem, że zaakceptujemy, że to jest
Czy jesteśmy, że, że jeśli będziemy dla dziecka partnerem.
tak, jeżeli będziemy partnerem i będziemy go słuchać, tak, bo słuchanie, akceptacja, taka właśnie troska i miłość i to, że priorytetem jest, żeby moje dziecko było szczęśliwe, jest chyba takim największym czynnikiem chroniącym, że to dziecko poczuje więź, poczuje się bezpiecznie i że nawet jak nastąpią różne dziwne sytuacje w jego życiu, gdzie będzie popełniało błędy, to jest większa szansa, że będziemy mogli z nim o tym porozmawiać.
Przejdźmy zatem do grupy rówieśniczej. Co tam się może wykoleić, co może zdeterminować takie samo napięcie jak w domu?
No ja mam takie spostrzeżenia, że rówieśnicy, grupa rówieśnicza jest bardzo okrutna już od przedszkola.
Hmm.
Że dzieci mówią prosto z mostu a propos wyglądu, sposobu ubierania się, fryzury, koloru włosów, tak, że dorośli o to dbają, żeby to nie było nacechowane właśnie taką krytyką i że warto od samego początku uczyć dzieci wzajemnej tolerancji do siebie. No, pod różnym, pod różnymi aspektami, żeby to była taka szeroko pojęta tolerancja, że, że wszyscy jesteśmy różni i że też w różnych okresach życia mogą nas dotknąć różne problemy. I że...
Ale mówisz o tym, co robić, żeby było okej, a, a skupmy się na tym, co się jednak dzieje złego tam.
Te, tak, tak, tak. I no to jest przede wszystkim, jeżeli mówimy o nastolatkach, to jest takie poczucie wyobcowania i bycia nieakceptowanym, poczucie odrzucenia, tak, w grupie rówieśniczej i wtedy ten nastolatek jest w stanie zrobić bardzo wiele, żeby poczuć się zaakceptowanym.
Czyli odrzucenie. Mhm. Mhm.
Jeżeli poczuje się zaakceptowanym i ciągle ma obniżoną samoocenę, że jest może niedostatecznie dobrze odbierany przez rówieśników, to będzie próbował zwrócić na siebie jeszcze większą uwagę, zaszpanować czymś i stąd są różne inne zachowania ryzykowne.
Mhm.
E, tak, jeżeli chce być akceptowany e, i no to pije alkohol. Się spotkaliśmy gdzieś za garażami i no, no to jesteś ziomek z nami. Jak wypijesz z nami browara, to o, młody jesteś super, nie? Bo często ta grupa odniesienia to w cudzysłowie są rówieśnicy, bo to czasem są osoby rok, dwa razy starsze w takiej grupie i tym bardziej ktoś, kto ma potrzebę akceptacji niezaspokojoną, to, to tak, to pójdzie pod nich i, i na przykład coś ukradnie ze sklepu, żeby zaimponować, że, że coś tu mamy i później, żeby jeszcze bardziej zaimponować, to się okaże, że na kolejnym spotkaniu on będzie robił pewien challenge, czyli wypije duszkiem pół litra wódki, co się może dla niego skończyć bardzo tragicznie, ale on wtedy nie myśli o konsekwencjach, bo już wiemy, że kora przedczołowa nie pozwala na przewidywanie tego, co się będzie, bo ważniejsze są emocje tu i teraz i to, jak mnie będą postrzegać i wszyscy brawo, brawo, pij, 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 dajesz, dajesz.
Mhm. Jest w stanie zrobić różne rzeczy. Mhm. Mhm.
I, i to będzie coś, co w tej grupie rówieśniczej będzie nakręcać tą spiralę e, częstotliwości ilości używania na przykład narkotyków, e, palenia marihuany czy picia alkoholu.
Mhm. Mhm.
Że, że, że tu jest takie, takie niebezpieczeństwo.
Mamy kolejną grupę, czyli szkołę. Co tam się może wykoleić?
Tam też mamy dużo, wbrew pozorom, jeżeli chodzi o grupę rówieśniczą. Że też z reguły jest tak, że jest życie szkoły oficjalne, to, które jest na stronie internetowej, różne wydarzenia, lekcje i tak dalej. I jest na przykład samorząd klasowy, że jest przewodniczący, czyli ten najważniejszy uczeń, powiedzmy jakiś zarządzający, ale bardzo często w klasach jest tak, że jest zupełnie inny samorząd, który decyduje o takim życiu towarzyskim i w ostatnich latach to tak naprawdę to ta grupa jest bardziej opiniotwórcza niż ci wyróżnieni czy dobrzy uczniowie.
Mhm. Mhm.
Tak z moich obserwacji oczywiście jest. I że ci uczniowie, którzy są w tej klasie, to oni muszą się odnaleźć, tak, żeby jakoś łączyć ten swój wizerunek jako ucznia, ale też, żeby nie być lamusem, dzbanem, czy tam jakieś inne są e, określenia, bo pewnie w różnych regionach kraju różnie to się już nazywa, czasem się lansuje jakieś powiedzenie, e, tak, ale tu chodzi o to, żeby się z pewnymi rzeczami nie wychylać, bo to jest nie, niemile widziane i osoba, której zależy na akceptacji tej grupy mocnej, która jest w klasie.
Tak. Określenia.
Ona nie, nie zawsze jest stricte bardzo destrukcyjna, ale też ma wiele różnych norm i, i rzeczy, które warunkują, że inni uczniowie są akceptowani. Oczywiście to też jest alkohol, też jest imprezowanie, udział czy słuchanie jakiejś określonej muzyki i że to jakby sprawia, że ci nastolatkowie bardziej im zależy jednak, żeby nie doświadczać przykrości z powodu braku akceptacji w tej drużynie, niż w tej takiej oficjalnej, że, że, że to jest trudniejsze.
Mhm. Jasne.
I tu mogą się wtedy narażać nauczycielom, wychowawcom, mogą się narażać osobom, które no, no po prostu oceniają jego wyniki w nauce, obecności, tak, ale dla niego i on musi teraz wybrać, czy będą kłopoty i może być wyrzucony ze szkoły, albo za chwilę będą wezwani rodzice, czy jednak odpowiedzieć na pytanie, co łamiesz się, bo my już się zrywamy o dwunastej i lecimy gdzieś tam. I on ma często taką, taki dyskomfort, taki jest rozdarty między tym, żeby nie chciał mieć jednak kłopotów, a, a żeby pójść z tymi rówieśnikami gdzieś, czy to czasem tak, na wagary i coś tam zrobić, że, że to powoduje też frustrację.
Mhm. Na wagary.
No i kolejna rzecz to wiadomo nauka, tak, że też po prostu no nie wszyscy są równo zdolni, nie wszyscy są umysłami ścisłymi, a powiem, że mniejszość.
Mhm. Mhm.
Tu humaniści, ten się świetnie odnajduje w matematyce, fizyce i tym, co nie wymaga, bo, bo jest w tym uzdolniony, więc mu świetnie w tym idzie, a nie cierpi pisać wypracowań, uczyć się historii, dat, różnych rzeczy i odwrotnie, tak? A, a żyjemy jakby w strukturze edukacyjnej, że liczy się, że trzeba być dobrym ze wszystkiego, tak?
Mhm.
I że trzeba mieć jakiś tam poziom no, w miarę wyrównany. Jeżeli jesteś dobrym uczniem, to najlepiej jakbyś był dobry w innych przedmiotach i to się...
I te wyśrubowane, rozumiem, cele edukacyjne też mogą być takim czynnikiem.
Tak, tak, bo ja mam też doświadczenia, że właśnie z powodu tego e, też w jakimś tam określonym rodzaju szkoły e, oni czują się wyobcowani, bo nie dają rady, że klasa ma taki poziom, że on się czuje tam ta, tak, i on się czuje tak i, i nie daje rady, przenosi się, tak, zmienia szkołę.
Z jednej strony naciskają rodzice, z drugiej strony nauczyciele.
E, Potem w innej szkole okazuje się, że wszystko mu łatwo przychodzi, więc też się nie uczy, bo nie musi. Bo, bo na przykład już ma to za sobą, bo tam było to tak wyśrubowane, że tu spoko mu to wystarcza, więc też sobie potrafi, już doświadczył, że fajniejsze są różne inne zajęcia i bycie w grupie rówieśniczej, więc te rzeczy bardzo się ze sobą w ogóle nakładają, że to też rzadko bywa, że to tylko jest jeden problem.
Mhm.
Oczywiście, że tak też bywa, Ale tak jak tutaj mówimy o, w ogóle o tych wszystkich czynnikach, to one się nakładają i do tego dochodzą jeszcze różne mm, czynniki takie już osobiste, osobowościowe, psychologiczne, czy, czy właśnie te biologiczne, tak, związane.
Czy na przykład kompetencje z y, nawiązywania relacji na przykład, tak?
Takie społeczne, tak, nawiązywanie relacji, w ogóle radzenie sobie z emocjami, ze stresem, e, takie postawy asertywne, właśnie taka wiara w siebie i tak dalej, bo może być też tak, że ktoś wie, wierzy w siebie, ma takie adekwatne poczucie kompetencji, że na przykład uważa, że nie da rady w tym sporcie i no ja tak miałem przynajmniej, tak, że na przykład e, jakoś łatwo mi przyszło, żeby się nauczyć jeździć konno, jak byłem nastolatkiem, czy dzieckiem w sumie na przykład, i później do, doświadczałem różnych innych rzeczy, no i podobał mi się tenis ziemny i zacząłem, byłem na kilku treningach i czułem, że to w ogóle mi coś nie pasuje na, na rękę i dałem sobie z tym spokój, tak?
Ugruntowane. Mhm. Mhm. Mhm.
Nikt na mnie nie naciskał.
Tak.
E, powiedzmy w piłkę nożną e, miałem poczucie, że jestem wybierany jak tip-topy, tak, jak tak, w, w grupie e, jako ostatni, ale to też nie powodowało we mnie jakiejś frustracji, bo znałem, wiedziałem, że lubię grać w tą piłkę, nie jestem w nią super, ale lubię spędzać czas z moimi kolegami, czy to było w szkole, e, czy coś, że graliśmy.
Ostatni? Tak, ja. Mhm.
Miałem jakąś swoją tam pozycję, ale na, na przykład już w koszykówkę było zupełnie inaczej, tak, że nawet e, e, się w tym spełniałem, że miałem też swój, e, swoje miejsce w drużynie, czy to klasowej, czy to szkolnej i, i na przykład bardzo, bardzo to lubiłem.
Oczywiście. Czyli jeśli te czynniki, rozumiem, w domu, w, w grupie rówieśniczej i w szkole nałożą się na siebie, no to mamy strasznie duże zagrożenie, prawda?
Ciężko. Tak.
Ciężki, ciężki żywot.
Tak, że, e, że później w tej pracy, jeżeli rozmawiam z takim nastolatkiem i tak posłucham, jaki to powoduje ciężar emocjonalny dla niego, jakie obarczenie, e, to naprawdę mm, empatia, e, która się wtedy tworzy, jakby powoduje, że e, jeżeli przyjmuję perspektywę tego swojego nastolatka, tego podopiecznego, e, to naprawdę ja się mu nie dziwię, że on próbuje jakoś sobie z tym poradzić.
Mhm. Mhm.
Znalazł sposób palenie marihuany, znalazł sposób picie alkoholu czy wzięcie amfetaminy. E, on jest z jego punktu widzenia najlepszy, ponieważ mógł zrobić o wiele gorsze rzeczy, żeby odreagować, a on wybrał coś, co jego zdaniem jest najmniej destrukcyjne.
Mhm. Mhm.
Co nie znaczy, że z punktu widzenia terapeutycznego on uzyskuje akceptację tego, że bierze narkotyki.
Oczywiście.
Tylko uzyskuje zrozumienie, a to jest w ogóle punkt wyjścia do refleksji nad tym, co się dzieje w moim życiu i co mogę zrobić, żeby ono się nie wykoleiło.
Mhm.
I to możemy uznać za podsumowanie, ale będziemy jeszcze mieli okazję porozmawiać o, o dalszych aspektach związanych z tym, co robić i w jaki sposób skutecznie działać, jeśli już mamy nastolatka, u którego podejrzewamy, że jest problem. Ale że jesteś z nami pierwszy raz, to my się podpisujemy na stole. Mam nadzieję, że będziesz miał ochotę.
Mhm.
Mamy już Marka Kaczmarzyka, tak Marę Śmiałkowską, Marzenę Kłos, Anię Świć.
Tak widzę to.
I tutaj wszyscy eksperci się podpisują, jak są pierwszy raz. Proszę bardzo. Możesz sobie wybrać miejsce, jakie chcesz.
Dzięki. <laughs> Dzięki.
<laughs> Super. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dzięki.
Dziękuję wszystkim oglądającym. Im jest nas więcej, tym więcej mamy wiedzy i empatii dla dzieci, młodzieży, no i siebie nawzajem. Dlatego zapraszam do subskrybowania naszego kanału. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci.